Siemanko, siemaneczko. Nocny Chłodniorz melduje się pod rampą. <laughs> Jak widać już w swoim starym, poczciwym dafie sto piątym. Coś tam robili, coś tam rzeźbili, trochę zrobili. No, sporo rzeczy powymieniane. Z okazji tego, że już stał na warsztacie. Ale zobaczycie to później. E, błąd pojawia się podczas cofania. Błąd naczepy. Ale gdy się wyłączy silnik, włączy się ponownie, ten błąd znika. E, trzeba to obserwować. Dostałem <clears throat> Aj, taki oto przewód do naczepy. Ewentualnie czy to na pauzie, czy tam w wolnym czasie. Jeżeli dalej będzie tak się działo, trzeba będzie spróbować ten przewód podpiąć i zobaczyć, co wtedy się dzieje. Może to po prostu być wina przewodu. Różnie może być. No ale zobaczymy. No na tą chwilę takie mam dyspozycje, więc mniej więcej tak to wygląda. A co do dzisiejszego, dzisiejszego transportu. Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia jeden. Załadunek miałem awizowany na dwudziestą drugą. Stoję pod rampą, tak jak mówiłem już wcześniej. Dzwonił prezes. Miałem do wyboru trzy trasy. Częstochowa, Opole albo Starachowice. Ta trasa, którą byłem poprzednio. Ze względu na sytuację tego dafa, mówię, no lepiej byłoby tą raczej najkrótszą wziąć. W razie by coś miało się dziać, odpukać, oby nie, dość już tych przygód. Ale wiadomo, transport różnie może być. Tak więc wziąłem e, tą trasę, którą byłem ostatnio. Coś słabo dzisiaj idzie to ładowanie. Chyba nie mają wszystkiego gotowego. I tak sobie siedzę, siedzę, myślę. I mam takie pytanie do was.
Czy może wolelibyście, żeby te odcinki były raz w tygodniu, a były dłuższe? Po prostu z dwóch, trzech ewentualnie tras, ile by mi tam wyszło w ciągu tygodnia. I po prostu zrobić taki jeden film raz w tygodniu, nie wiem, tam powiedzmy w niedzielę go wrzucić. Tak praktycznie trasa w trasę. To nie zawsze coś się dzieje, no dla niektórych może to być też nudne. Nie wiem, jak wy to odbieracie. Jakbyście mogli się podzielić swoim zdaniem, to napiszcie w komentarzach. Minąłem już Łomżę. Droga wygląda cały czas tak. Nie odzywałem się do tej pory, ponieważ nic specjalnego się nie działo, jedynie tylko padał śnieg. I cały czas tak się jedzie. Eee, z wagi zjechałem. Ważę całkiem nieźle, bo trzydzieści dziewięć dwieście. Także prawie full. O, piaskareczka jedzie.
Buenos Aires!
Także no, warunki jakie są, każdy widzi. Nic się nie dzieje, tak więc jadę. Już dwadzieścia minut tak jedziemy. Piaskarki całą, całą autostradę zajęły i nie ma jak wyprzedzić. I znowu żem na zatoczce stanął. Tam miejsca nie ma już na tym Orlenie. A tam jak widać z daleka jeszcze paleton jedzie. Nie, mówię, kurde, zjeżdżam, bo jedna piaskarka lewym pasem, druga pomiędzy dwoma pasami i trzecia prawym pasem. Także nie ma możliwości wyprzedzić i już się taki peleton zrobił. Jedziemy trzydzieści, max czterdzieści. A mi zostało coś, no to jak pokazuje dwa trzydzieści trzy, no to liczyć trzy, niech w najgorszym wypadku cztery godziny. Powinienem dojechać. Ciekawe jak tam warunki dalej. Nic, odkręcam trzydziestkę i zobaczymy, co tutaj dalej będzie. Bo piętnastka już mi wyszła, w sumie półtorej godziny mi zeszło na tym załadunku całym. Ale czasem i tak bywa. Dobra, odkręcam trzydziestkę, zobaczymy, co dalej będzie. Cały czas pada, no tutaj już trochę tak skromniej.
Ale no, no zima, cały czas zima.
A ty czego taki zmartwiony? Był czas przywyknąć przecie.
Dojechałem do Starachowic, godzina szósta dwanaście. Tutaj mamy plus zero stopni. Masakra, wszystko zaczyna płynąć. Jeszcze stanąłem, tu nie ma za bardzo gdzie. W taką kałużę. O, zaniosłem dokumenty i zostawiłem numer telefonu i czekam. Bo widzę, dopiero postawił się przede mną pod rampę białą Scanią. Więc podejrzewam, że najpierw jego rozładują, a później będą dzwonić do mnie. Jestem już pod rampą. Wszystko kapie normalnie. Odwilż. Ja też już bez czapeczki. No normalnie ciepło jest tutaj. Szybki pomyte. Wydruk zrobiony. Także czekam na rozładuneczek. A myślę, że już połowa zdjęta, bo coś ośka się zaczyna podnosić. No dobra. A ja sobie Netflixa odpaliłem i czekam. No powiem wam, mozolnie to idzie, mozolnie dzisiaj. Załadunek się przedłużył, rozładunek też. ósma piętnaście, dopiero rozładowany. Teraz nie wiadomo, ile jeszcze na dokumenty poczekać. Później się sterować.
Załadować pojemniki, wziąć dokumenty, się zważyć, dopiero wyjechać. Podejrzewam, że pewnie tylko wyjadę tutaj od nich na zatoczkę i pauza.
Let's talk about, let's talk about, talk about love. Let's talk about la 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 love. Let's talk about I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, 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 better. Let's talk about.
Taka sytuacja, nie?
O tym właśnie wcześniej mówiłem. Oj, będą jeszcze jaja.
Toż to szok.
No i dobra, dziesiąta piętnaście. Mam około dwóch godzin jeszcze czasu na piętnaście godzin pracy. No i jazdy mam też około dwóch godzin, więc chyba ruszę stąd na jakiś parking. Widziałem na Shella może. Eee, bo tu raczej stać nie będę, bo tu dziki, a jeszcze i chyba jedzenie mi się kończy, kanapek mało wziąłem w nocy, jakoś ssanie miałem, to pojadłem. I tu raczej na takiej zatoczce to nie stanie, a tam może będzie okazja ten przewód przepiąć, zobaczyć, czy to coś da. Bo jak widzieliście, no jak cofam, to włącza się ten błąd. Teraz nawet nie cofałem, do przodu ruszyłem i wyskoczył ten błąd, także może być tak, że podczas wyświetlania tego błędu nie ma hamulców w naczepie, także może być różnie.
A tak zagrzęzli my i czort karty rozdaje.
Dobra, nie ma co bałamucić, czas leci, trzeba jechać. Muzyczka, miód na moje uszy.
Do czorta z taką jazdą.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too.
Jednak to nie przewód. Siemanko, witam po pauzuni. Jak słychać, dyskoteka gra. Myślę, włączę, przypalę. Ale miałem stresa. <coughs> Bo yy, zasłonięty był zasłonko cały ten kokpit. I nie wiem, chyba za szybko przekręciłem stacyjkę. I ja przekręcam i ta sama sytuacja. Zero reakcji. Myślę, nie no, rozrusznik znowu, czwarty. Ale odkryłem zasłonkę, poczekałem, podgrzałem, odpaliłem. Chodzi. Także niech on chwilę pochodzi sobie. E, do dziewiątki zostały mi dwie godziny jeszcze. Także troszeczkę tu się poogarniam. Coś może zjem i spróbuję chociaż kawałek zmontować, żeby już w domu sobie czasu nie zabierać. No i tak jak wcześniej pytałem was, się przypomnę jeszcze raz, bo teraz taka myśl mi znowu przez głowę przeszła, czy właśnie jest sens każdą trasę nagrywać i każdą trasę wrzucać, czy po prostu nie skleić tych trzech tras, powiedzmy, w zależności ile tam w tygodniu mi ich wyjdzie, zrobić jeden taki dłuższy film i tak jakby w miarę regularnie raz w tygodniu go wrzucać. Także piszcie w komentarzu.
Parking był pusty, jak tu przyjechałem. Zjeżdżają się. Jak widać też był asfalcik, ale już sypie. <laughs> Nie chcę wiedzieć, co się dzieje dalej tam na Suwałki. Oj kurde. A jeszcze w... dzisiaj jak tu jechałem, było tak fajnie. Czysty asfalcik. No nic, nie można mieć wszystkiego. <laughs> Zima. Wyjechałem już z Warszawki. Jak widać, błędów na razie nie ma. Nie wiem czemu. Czary mary jakieś. Może temu, że minus tutaj jest półtorej stopnia, ale jak ruszałem, było już minus sześć. Jak z parkingu ruszałem i do tej pory odpukać w niemalowane fafiku, fafiku yy, nie wyświetla błędów. Tak więc nie wiem, może gdzieś kurde jak pojawia się odwilż, gdzieś woda do jakichś przewodów się dostaje, jakieś zwarcie robi czy coś. Nie wiem. Nie znam się, to moje takie tylko dziwne domysły. No ale w każdym razie tak czy tak już yy, prezes umówił jego na jutro na serwis. Także będą tam coś patrzeć, sprawdzać. Dzwoniłem do koleżki, to już on jest praktycznie za Łomżą. To mówił, że tutaj w tym kierunku już jest spoko. Zresztą tak jak widać, asfalt czysty. Dziwne po prostu to jest, bo powinno być odwrotnie. No, ta Polska z tą pogodą to podzielona w tą zimę. Teraz praktycznie na południu śnieg, na wschodzie nie ma. Jutro może być inaczej.
Może będzie dwa, może będzie osiem,
A na koniec roku sześć.
a później trzy.
Dla dwudziestego czwartego roku to nie ma znaczenia większego.
Różnie, różnie. Ja czekać cierpliwie i ufać, ufać.
No i pauzunia na Ełku. Mop, nie krasy? Heh, coś takiego. I co, standardowo. Idę wynie- wynieść śmieci, ogarnąć szyby, lusterka, dokręcić i wracać do domu. Normalnie, znowu mróz.
Panie, daj pan spokój.
dziewiętnastego stycznia, godzina trzecia. Dotarłem na bazę. Tak więc dnióweczkę kończę. Troszkę się przedłużyła, ale czasem i tak bywa. Co prawda rzadko, ale taka praca. Transport. Dobra, ja będę się zbierał do domku. Życzę Wam tradycyjnie już miłego poranka, fajnego dzionka, spokojnego popołudnia, miłej nocki. Do następnego odcinka. Cześć!